Witajcie w ten przedwigilijny dzień. Z okazji Bożego Narodzenia zdecydowałem się na zrobienie kolejnego specjala. Czy jest coś, co kojarzy się nam ze świętami bardziej niż Kevin, dojadanie z Wigilii i kolacja z tą irytującą częścią rodziny, której nie spotykamy na co dzień? Otóż tak, jest to chociażby Święty Mikołaj. Wizerunek poczciwego brodacza w czerwonej czapce to coś rozpoznawalnego na skalę światową, od Grenlandii po pustynię. Jest to prawdziwy popkulturowy symbol świąt, stąd zastanawiałem się swego czasu, czy są jakieś ciekawe figurki papy Santa Claus. Ale w sensie figurki figurki, nie te takie tańczące i grające laleczki, tylko action figures pełną gębą. Pogooglowałem, poszperałem i odkryłem kilka rzeczy, z których spokojnie można zmontować małe zestawienie. Znalazły się w nim zarówno oficjalne produkty, jak i customy stworzone przez uzdolnionych majsterkowiczów. Nie przedłużając, zaczynajmy. Oto lista najdziwniejszych, moim zdaniem, figurkowych wariacji na temat Świętego Mikołaja. Zestawienie otwiera figurka od N E K I. Billy Killer Santa, postać ze starego slashera Silent Night, Deadly Night z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego. Główny bohater to seryjny morderca w stroju Mikołaja. Z tego co wywnioskowałem po trailerze, em, kino wybitnie klasy D albo E. Sama figurka zaś ładna i nie można jej odmówić niepokojącego charakteru. To spojrzenie jest bardziej zabójcze od trzymanej w garści siekiery. Ujmuje mnie również ta całkowita sztuczność sztucznej brody, nawet nie próbującej udawać prawdziwej. Wybitnie sztuczna. Strzeżcie się Billy'ego, lepiej go nie zostawiać w pokoju razem z lampkami choinkowymi. Co może być straszniejsze od Mikołaja mordercy? Na przykład Mikołaj Zombie. Zombie Mall Santa od Sideshow Toys to coś żywcem albo nie żywcem wyjętego z hipotetycznego świątecznego odcinka The Walking Dead. Jak widać, wigilijny barszczyk wszedł za mocno, aż pokapało na brodę. Ten Mikołaj może i przyniesie ci prezent, ale w zamian weźmie mózg. Nie wiem zatem, czy warto zostawiać mu mleko i ciasteczka. Coś w sam raz dla fanów zombie klimatów. Całkowicie nieironicznie stwierdzam, że kolejny, niepokojący Mikołaj to serio bardzo interesująca figurka. McFarlane Toys Twisted Christmas Santa Claus to mroczna wariacja na temat popularnego świętego. Weźcie podwójną rękawicę Freddy'ego Krugera, maskę wieprza z Overwatch i strój Mikołaja i wyjdzie wam to cudo. Bardzo creepy i jednocześnie kapitalny design. Widać ogromną dbałość o szczegóły, świetne są zwłaszcza detale rękawic, a pod maską znajduje się trupia czacha. Niesamowite. Bardzo skromna pozowalność, chyba tylko w ramionach, ale figurka naprawdę nadrabia prezencją. Poziom szczegółów niczym w jakiejś high-endowej statuetce. Zejdźmy na chwilę w stronę LEGO. Minifigi to w końcu też figurki, jedynie miniaturowe. Spośród osobliwych świątecznych wydań ciężko mi wskazać coś bardziej osobliwego niż legowy Darth Vader w stroju Mikołaja. Które dziecko nie chciałoby zostać odwiedzone przez Lorda Sithów? Jasne, czerwony z czarnym komponuje się dobrze, bo czarny pasuje do niemal wszystkiego, ale czy na pewno jest to trafny dobór postaci? Cóż, jednego możemy być pewni, w tym wypadku rózga na pewno trafi do niegrzecznych dzieci.
A gdyby tak połączyć dwie rzeczy oddziałujące na wyobraźnię dzieciaków, na przykład Boże Narodzenie oraz piratów, cóż, wówczas może powstać taki na przykład Pirate Santa, który jak dla mnie powinien się nazywać Kapitan Santa Claus. Figurka od Fresh Monkey Fiction z ekskluzywnej linii wydanej specjalnie dla sklepu Big Bad Toy Store. Obok wora z łupami, to znaczy prezentami, wśród akcesoriów znalazły się między innymi dłoń z fajką, kordelas czy urocze prezent i skarpeta z motywem Jolly Rogera. Ujął mnie też hak z cukrowej laski. Z pewnością jest to sposób na uczynienie Mikołaja bardziej cool. Jest tu swoją drogą chyba niezamierzone nawiązanie do historii motywu Santa Claus. Tak się bowiem składa, że w tradycji średniowiecznych Niderlandów Mikołaj przybywał początkowo właśnie żaglowcem i to z ciepłych krajów, nie z Laponii. Aż chciałoby się krzyknąć ho, ho, arrrr! A może wolicie, żeby Mikołaj nauczył was kamehamehy? Taka opcja jest możliwa na przykład z figurką Mikołaja Master Roshiego z Dragon Balla. Cóż, skojarzenie właściwe. I tu siwa broda, i tu siwa broda. Na pewno skojarzenie lepsze niż Darth Vader. Jedno jest pewne, ten Mikołaj chętnie zajrzy do wszystkich dziewczyn, nie tylko niegrzecznych. <clears throat> Krótki odpoczynek od oficjalnych wydań. Spójrzmy na chwilę na twórczość fanowską. Nie jestem wielkim fanem Masters of the Universe i nie znam się jakoś specjalnie, ale jestem się gotów założyć, że na pewno był tam jakiś epizod świąteczny. Jakiś utalentowany customiarz z wyobraźnią musiał po prostu do tego nawiązać. Santa Claus He-Man w wykonaniu Hunter Knight Customs zachwyca dorobioną brodą i tak samo dorobionym obfitym bandziochem. Ten Mikołaj zdecydowanie ma moc i potęgę posępnego czerepu. Jedyne, czego mi tutaj brakuje, to cringera z rogami i czerwonym nosem. A tak bez żartów, bardzo udany estetyczny custom, idealna świąteczna ozdoba na wigilijny stół fana Master of the Universe. Figurka jest do dokładniejszego obejrzenia na YouTube'owym kanale twórcy. Pozostając w temacie customów, moją uwagę przykuł także kolejny Mikołaj ze świata Gwiezdnych Wojen. Jedi Santa w wykonaniu customizera o ksywce Dusty siedemdziesiąt dziewięć został zaprezentowany na stronce joe customs kropka com. Jak widać, symbolizuje odwieczną walkę jasnej i ciemnej strony mocy, symbolizowaną przez zielony i czerwony miecz świetlny. Stary i mądry niczym Yoda rozdaje prezenty i szkoli pokolenia padawanów. Na pewno moc jest w nim silna. Moc Ducha Świąt oczywiście. Nie chciałem początkowo wykorzystywać w tej liście figurek od jednego i tego samego twórcy, ale figurka, którą chcę zakończyć dzisiejsze zestawienie, jest moim zdaniem na tyle warta wyszczególnienia, że muszę tę narzuconą wcześniej zasadę złamać. Jeszcze jeden produkt od Fresh Monkey Fiction, jeszcze jeden ekskluzyw dla Big Bad Toy Store. Sierżant Santa Claus. <laughs> No jak dla mnie zwycięzca tej kompilacji. Ten Mikołaj nie da sobie w kaszę dmuchać, idealnie zamaskowany za choinką dzięki świątecznemu kamuflażowi, chętnie wysprzęgli z rakietnicy każdemu, kto nie doje barszczyku i karpika. Na cięższe boje ma nawet zapasowy hełm, pewnie zakładany na czapkę. Obroni zarówno świąteczne tradycje, jak i zajmie pozycję wroga. Zapewne lubi nie tylko mleko i ciasteczka, ale też zapach napalmu o poranku. Jeśli miałbym kupić jakąś figurkę z tego zestawienia, to chyba właśnie jego. Z nim czułbym się bezpiecznie w każde święta. W sumie przez cały rok. To by było na tyle na dzisiaj. Dziewięć niezwykłych figurek. Pełnego top ten nie będzie, bo nie mam czasu, trzeba pierogi lepić, choinkę ubierać, przepychać się po karpia i tak dalej. Cóż, moi drodzy, pozostaje mi życzyć wam wesołych świąt, spędźcie je tak jak chcecie, bo każde spojrzenie na święta jest dobre, te bardziej uduchowione i te mniej. Fajnych prezentów, zero zgagi po rybce, zdrowia, szczęścia i tak dalej. Widzimy się, słyszymy się w drugi dzień świąt. Hej!